Dzień dobry w sobotę. Dziś startujemy ciut później. Oprócz podsumowań planów i własnych tematów musimy jeszcze zająć się z rana troszkę projektami tymi dla klientów. Miałem naprawdę dobre cztery dni w tym tygodniu, bardzo produktywne, było naprawdę dużo robione, nie było jakichś takich kryzysowych dni. Każdego dnia byłem wyspany, nie przepracowałem się, nie było jakiegoś zmęczenia. Tak samo dziś, tylko że dziś coś jednak poszło nie tak, bo siadam, próbuję działać i nie mogę. No i coś nie idzie. To chyba jeszcze nie jest dzień z zombie, bo wydaje mi się, że tak tragicznie nie jest, ale przez jakiś czas, który tutaj siedziałem, nie potrafiłem zrobić nic pożytecznego. Więc żeby nie przedłużać, nie przeciągać tego stanu, po prostu odrywam się od komputera, zjem coś, potem spróbuję przejść offline. Może jak wrócę, to jakaś inna energia się pojawi, a jak nie, to będę musiał przełożyć pewne taski na jutro po prostu.
A jeszcze może jakieś pół roku temu albo rok temu, kiedy miałem takie kryzysowe sytuacje, no to potrafiłem próbować na siłę siedzieć przed tym komputerem i wręcz udawać, że coś robię, mimo że nie robiłem nic. Cieszę się, że teraz mam już taką świadomość i właśnie jestem tego świadomy i potrafię podjąć tę decyzję, że okej, jak to mi nie wychodzi, to przestaję i robię co innego. Tak jak mówiłem, poszedłem w świat offline, między innymi umyłem auto w dom-, domowych warunkach, co niekoniecznie było rozsądne, no ale przynajmniej jakoś czas jest wykorzystany. Wracać dziś do pracy już nie zamierzam, prawdopodobnie jutro w niedzielę zamiast dziś będę pracował troszkę chociaż. Więc tak słowem podsumowania dzisiejszego odcinka. Czasem po prostu może ci się nie chcieć i to jest całkiem normalne i ciężko jest z tym walczyć. Czasem trzeba po prostu przeczekać albo przełączyć się właśnie na jakiś inny tryb, na inny kontekst, porobić coś innego, na przykład fizycznie. To tyle ode mnie. Widzimy się jutro.